Witam wszystkich zainteresowanych tym, jak zakodować lub sparować pilota do chińskiego Webasta. Yy, oczywiście bateria w pilocie nigdy jej nie ma. Trzeba ją sobie kupić. Jest to bateria A dwadzieścia siedem. A same parowanie bardzo proste. Tak jak widać, włączamy sobie Webasto w zasilanie. Naciskamy prawy przycisk górny, przytrzymując trzy sekundy, pojawia się H F R. Naciskamy wtedy na pilocie on i mamy sparowany pilot. Webasto się załącza. I to wszystko w tym temacie. Wyłączamy, załączamy. Jak tu widać na pilocie. Off, on. Kurde, ostrości coś nie łapie. Minus, plus, zmniejszamy temperaturę. O. Nie. Będę zmniejszał, tylko nie wiem, czy złapię ostrość. O, zwiększam teraz na pilocie lub zmniejszam. Off. Wyłączamy Webasto. Jeżeli jesteście ciekawi ustawień tego Webasta, na przykład jak Wam przygrzewa na najmniejszych obrotach, mogę nagrać film. Wystarczy wejść w parametry i trochę przestawić dawkowanie paliwa. Wtedy Wam nie będzie prze-, przegrzewała pomieszczeń, nie wypali siatki. Wystarczy troszeczkę zmniejszyć na ustawieniach yy, oryginalnych, które są w tym sterowniku. No i wiadomo, te sterowniki nie są długożywotne, wypalają się po jakimś czasie. Ale to już jest moje czwarte czy piąte założone Webasto. Polecam wszystkim te Webasta bez problemu. Pozdrawiam. Jakby co, to piszcie. Nagram Wam filmik z innych ustawień. Na razie.